Witamy w kolejnym odcinku Multiplayer Tabsa. Dawno nie było Multiplayer Tabsa. Ze mną jest Hadesiak, cześć.
O, cześć, to ja.
I gramy przez TeamViewera, gdyby ktoś się zastanawiał. Niestety jeszcze Tabs nie ma dodanego Remote Playa, ale postanowiliśmy nagrać. Tu są moje rączki, o właśnie, a Hadesiak stawia piękną rakietę. Podoba... <laughs> A, robisz takiego psa, rozumiem.
To nie, to miał być rekin w sumie, ale czekaj, patrz, o, o i...
A, okej, okej. O, i...
A bo to... I czekaj, i, i tu jest płetwa.
<laughs> Bardzo... Bardzo ładny, ej, ba <laughs> bardzo ładny rekin. <laughs> Wybrnąłeś z tego. Ale słuchajcie, dzisiaj robimy coś takiego i to jest bardzo fajne, że kto wygra, dostaje sto złotych. Ale nie, nie bitwę, bo nie stać mnie na takie rzeczy, ale kto wygra ten odcinek, dostaje sto złotych.
To... Co? Nie no, bitwę.
Ha...
Ja...
E, tak.
Bo ja, bo ja potrzebuję pieniędzy.
Dokładnie. Robimy, nie wiem, na początku do pięciuset, do tysiąca, do tysiąca pięciuset. E, powiedzmy B O trzy albo B O cztery albo B O pięć.
Oj, przełączyłem mapę.
Właśnie z... Tak, właśnie chciałem powiedzieć, żebyś wybrał mapę. Także bardzo dobrze, że to zrobiłeś. Możesz wybrać, jaką chcesz mapę. Ja ci nawet odpalę, nie wiem, na której chcesz grać.
Ja się nie znam na tych mapach, to jest ten, to...
Tak, ja wiem. Właśnie o to chodzi, że to będzie free pitos dla mnie.
A, dobra, dzięki, dobra.
<laughs> To jest wszystko.
<laughs> Dobra, go to, to jest ładna.
Okej, renesansowa mapa. E, I możesz wybrać, czy ja mam stawiać.
Nie, ty zaczynasz, ty zaczynasz.
Okej. Dobra, do pięciuset, tak?
Ja wybrałem mapę, to no.
Dobra, dobra. I jeżeli podoba wam się ten post, to wiadomo, ocencie e, film i wbijcie do Hadesiaka do, na kanał.
A ty...
Link oczywiście w opisie. E, Okej, nie wiem. Bym ci...
Ty znasz te jednostki, ja mam taki...
Tak, ja niby znam, ale jak ym, często, często było tak, że niby znałem jednostki, ale i tak sobie średnio tym radziłem. Okej, sto czterdzieści.
Ja, ja, ja w to pograłem ostatnio kilka ten...
Oj, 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 oj. Mogę pięćset dwadzieścia?
Kilka chwil. No dobra, możesz, no.
Okej, dobra. <laughs> Jak grałem z Matim, to on nie, nie pięćset dwadzieścia, do pięciuset. Także widzicie.
<laughs> Ja pięciuset.
<laughs> Do pie... Okej, to y, mam ci przenieść troszeczkę kamerę?
Mm. A ta, nowe we mi ją troszkę przenieść, no to będzie kochane z twojej strony.
Okej. O tak, proszę bardzo.
Jakie ty jednostki tam miałeś, bo nie pamiętam.
No.
Dobra, już wiem wszystko.
Em, z dwóch spear throwerów, jakiegoś łucznika. Kurde, ta osoba, która stawia jednostki pierwsza, ma troszkę gorzej, bym powiedział.
Ma gorzej?
No, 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 no.
Znaczy ja nie chcę się też zastanawiać dwadzieścia lat, nie?
Nie, spokojnie, spokojnie.
Bo tutaj...
Tutaj w grę wchodzi, wiesz, wygrana.
Yy...
I to nie, nie za każdą rundę, że mówię, żeby nie było tylko jakby pod koniec, bo...
Ja, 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 ja jedynie znam te postacie jakby z twoich filmów.
<laughs> To, i to, to wystarczy.
<laughs>
O. Ja bym, już wiem, co bym postawił tutaj.
To... Znaczy ja się zastanawiam totalnie, szczerze mówiąc.
Mhm. Są nowe frakcje, możesz coś z nowych frakcji. O jest. O jest. O.
Dobra, jednostka, która ładuje dwadzieścia lat, to jest...
Hmm. No właśnie, właśnie to, to chciałem powiedzieć, że tak...
To jest to dobrze. No ja, ja, ja kojarzę tą jednostkę, kojarzę, to wiesz, to no.
Mm. Okej, ja bym...
Tutaj tak, ok, pa, to jest taktycznie, nie, tutaj...
Aha. Właśnie jak masz mało kasy, to musisz, wiesz, tak, kurde, co postawić? A jakbyś miał dziesięć tysięcy, to tak, a dobra, wszystko postawię, co tam?
Tak, tak, tak.
A.
<clears throat> Mogę pięćset zbić.
Ym, nie możesz.
A, ok, dobra, dzięki.
O. To możesz zamienić... E...
pięćset czterdzieści, a blisko.
Do pięćset czterdzieści. Nie ma...
pięćset trzydzieści.
Okej, pięćset trzydzieści. E, Bart nic nie robi jak coś.
Wiem.
Aha! Ty wie...
To jest bardzo dzi-, to jest bardzo dziwna taktyka. Nie wiem, czy Bart jest szybszy, czy nie.
Okej.
Chcę sprawdzić to.
Mm, dobra, okej, spoko. O, ja, o, o Jezu, czekaj. Ja wezmę, wiadomo, z, z tej strony, która wygrywa, chociaż... Czekaj, albo z tego muszkietu twojego. Wezmę, będę obserwował sytuację. Na razie tymi dzidami w ogóle moi nie dorzuca...
Ci, ci, ci bardziej chodzą sobie, nie?
<laughs> No. Ej, ty grasz... Ej, czekaj. Okej, dobra, został spalony jeden.
O nie!
Jak dostaną tymi dzidami, powiem ci, że to jest jeszcze do wygrania.
Nie, nie, nie chodźcie w kupie, nie!
O, dobra, ładnie.
O, dostał w kolano!
Okej. Na, na, na slow motion. Jeżeli wciśniesz lewy przy...
Pa, u, u, unika.
No. Okej.
No nie, no nie idź, no nie chciał, żeś poszedł na wprost.
O, K O.
Ziomek, dawaj, o pata, te, te, ten celuje, nie? Ten da radę.
Jakby byli w jednej linii, to by...
Da radę.
Ty.
Ty są w jeden, o nie!
O! Ej, powiem tak, gdyby jeden dobry strzał był, to byś to wygrał. Tylko oni nie byli?
Ej, ale został ci jeden.
No, naprawdę został mi jeden. Chociaż słabo ci poszło, powiem tak.
O, o.
<laughs> Teraz ja wybieram mapę i zagramy sobie na Spooky jedynce. To jest straszna, mega straszna mapa.
Dobra, to ja tryharduję teraz. A to ja zaczynam.
Okej, i my robimy do... Tak, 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 ty zaczynasz.
Tysiąca?
E, tak, do tysiąca, no do tysiąca. Nawet wezmę ci, tutaj postawię.
O, dziękuję. To, o, dobra, czyli to wygląda tak, okej, dobra.
Mhm.
To już za dużo kosztuje.
E, można sekretnych jednostek też używać jak coś. Nie, nie.
A ja nie, nie a to jest są sekretne jednostki?
No, tu są sekretne.
Nie, nie używajmy sekretnych, bo ja nie wiem, jak co one robią. <laughs>
Okej, dobra.
To, to jest gorąca prośba ode mnie, bo no,
<laughs> Dobra, nie, nie będzie sekretnych jednostek, no problemo.
no problemu.
Chociaż, chociaż?
Po czym, wy, po czym wybrał sekretną jednostkę?
No. Znaczy, te sekretne jednostki polegają na tym, że one, wiesz, były gdzieś tam poukrywane na mapie i trochę zaczyna już to e, być irytujące, bo jest na przykład, nie wiem, trzydzieści czterdzieści tych sekretnych jednostek i wszystkie są jakby w jednym, w jednej kategorii i wszystko się myli i jest, no, nieuporządkowane.
No. No to, to... Ojej. No to, to tak, to, to jest troszkę wredne.
A ty dzisiaj wybierzesz coś? Bo tak się zastanawiam. <laughs>
Dobra, weź tam się, no ziomek. No, bo ja tu muszę ten, ja nawet nie wiem, co robią Snake, ten, znaczy no dobra, wiem, powiedzmy.
Strzelają, takie są węże, co dwadzieścia sekund chyba wysyła jednego węża. To spowalnia, to jest Ice Archer spowalnia.
Ta, to wiem, no, no.
Okej. Okay. Słabo, słabo. Ja, ja już mam w głowie kontrę, którą zrobię.
Dobra, we, weź tam ten.
O, Snake Archer, dziewięćset osiem, do, ty, tysiąc pięćset, tysiąc pięćset, jazda.
Dobra. Nie no, tysiąc, nie no, tysiąc, tysiąc ten, no.
Okej, dobra, tysiąc. Ehm, tak, wezmę coś takiego, czego normalnie nie... O, mm, czego normalnie bym nie postawił.
Oni jak, oni jak strzelą, to oni nie mają tych już broni. Odważnie.
A, powiem tak, zapomniałem o tym.
Takie tak, sir.
Dobra, we-, wezmę harpun. Okej. Tylko szybko na slow motion. Chcę po prostu zobaczyć, jak przyciąga jednego twojego.
Gościa. To mi się kojarzy z jakimś Blitzcrankiem albo czymś takim z ligi. O Jezu.
O ty, faktycznie przyciągłeś tam mi ten.
No. Ej, ale czy...
Ale pa, jaka walka jest tam! <laughs> O nie!
<laughs> Ale pokonał, pokonał. Oj. Ej, wiesz co? Wydaje mi się, że...
Nie, już do, do, doleciał ten, do moich fajerwerków ten.
O, kolejnego przyciąga.
O nie!
Przyciąga.
Ej, te, te, te z fajerwerkami to był dobry myk nawet na tą mapę, ale coś mnie pykło.
No. <laughs> A, ty, czekaj, ty postawiłeś fajerwerkowych gości.
Tak, ja miałem dwóch fajerwerkowych i dwóch tych, i dwóch mroźnych.
Aha, ja myślałem, że to byli...
Dobra, ja wybieram mapę teraz, gościu.
No, wybierz, wybierz.
A jaka jest piracka? Jak ona wygląda?
I takie są dwa statki, takie jakby do... No.
A, ty kozak, chcę na niej.
No. Też jest nowa mapa. Fajna muzyka jest na tej mapce. Ty jej nie słyszysz oczywiście.
tysiąc pięćset?
To tysiąc pięćset, tak. Tak, tak, tak. Mm.
Nie, ty wybierasz pierwszy, lol.
A, no tak, no. Nie polecam tego gościa.
O nie, to ja już, ja, ja już spaliłem, o nie.
No, nie, nie polecam tego gościa. E, dobra, weźmy raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Dobra, ja już, ja już, ja już chyba wiem, co ja będę chciał.
Okej, może jakiegoś wampira damy. tysiąc pięćset. To...
Tyle rzeczy można zrobić.
Okej, ja tu łuczników.
O kurde.
E, jakiegoś healera dam, albo dwu... Aj.
Albo... Ojejoj.
Dobra, i damy sobie jednego barda.
Ej, daj, dobra, chwila, ja muszę tutaj... E, już koniec taryfy ulgowej, bo tutaj...
Tak, no to, to już, już, już przegrywasz.
Dobra, da, dawaj to gościu.
Tak, tak troszeczkę.
E, gdzie są trzy liderki?
Ehm, w sekretnych jednostkach.
Jezu, no nie.
Ale możesz, można używać. Nie, ja, ja ci pozwalam.
Ona pięćset kosztuje, to nie, to ja nie chcę.
Tak. Ale wydaje mi się, że kiedyś kosztowała tysiąc. Jestem prawie pewien, że tak było. Chociaż może coś mi się, nie wiem, już...
O, Zeus kosztuje tak dużo, ojeny. Ja myślałem, że...
No. Ale Zeus został buffa ostatnio, z tego co czytałem.
A, ale tylko tysiąc pięćset, więc...
No, jest najlepszą, jest najlepszą jednostką, teraz stawia Zeusa.
<laughs> Mm.
<laughs> o, o, Swordcaster jest spoko.
Stawię Zeusa, nie no, nie mam ten. No wiem, że jest spoko. Dlatego się pytałem, e, dlatego się <laughs> pytałem o ten, o liderkę.
A, o właśnie, ej, to, to by był dobry pomysł, no.
O.
Ostatnio co sobie nawet sprawdzałem. Jakby sobie poradził z tym. O, killer? O kurde, wszystko widzę na jedno idzie.
Wszystko na jedną kartę, ziomek.
Mm.
Tutaj taki, o. No i równo.
Ej, ej, równiutko, no. Powiem ci, tak patrzę, że jeżeli wyleczą tego twojego gościa, to wygrasz to.
Równiutko. Że przegram. <laughs>
Nawet będę obserwował właśnie tylko z twojego gościa to. Wszystkich? Ej. Chęci?
Pa, jak o, rzuca ten, pyk.
Ej! Co, co tu się dzieje? Okej. Chcesz, żebym tryhardował? Spoko. <laughs> Spoko.
O nie, przewróci!
Uuu.
O nie, co? No nie!
Ale... Ty on miał...
Dobra, ty te, tego nie zabijesz już, nie dasz.
No.
O, M, M, ta, M, M, tak, M, mm, M.
Nie, o. Jezus. Ech, bidulek.
Trzy wy... Powiedzmy, że do pięciu wygranych, ok? Do pięciu wygranych.
A, to super! To czekaj, muszę być jeszcze pięć.
<laughs> To, to, to jeszcze powiedzmy dwa, dwa meczyki sobie wygram na spokojnie. Czekaj, ja teraz wybieram mapę, prawda?
O, tak, tak.
E, Okej, wezmę mapę symulacja. To jest taka mapa, która jakby...
O.
No ona jest prosta. Ale ta bitwa będzie prosta, bo dostaniesz w dupę, powiem tak.
No fajna, fajna. Tak? Ty pierwszy stawiasz, tak?
No. Tak, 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 jak ja stawiam pierwszy.
O, to dajesz mi sojusze. O Jezu.
E, do dwóch tysięcy, do dwóch tysięcy.
Tak, no jeny, berserkami se leci. No co za ziomek.
Okej.
Myślisz, że ja nie wiem, co berserkowie robią?
Okay. Nie wiem, mogę dwa tysiące dziesięć?
No dobra, możesz, no.
Dobra, okej, czekaj, postawię ci ładnie.
No nie, no to, to chwilę. Na berserku była prosta taktyka.
No.
Nie wiem jaka, ale jak się dowiem.
Właśnie, wiesz co, jakby to powiedzieć, to wiem, że była jakaś prosta taktyka na nich, ale nie potrafię sobie przypomnieć jaka.
Mogę dwa i pół tysiąca. <laughs>
Ej, w sumie właśnie, żeby jakby takie wyrównywanie włączyć, to że na przykład masz pięćset więcej ode mnie. W sumie? Nie. Nie, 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 nie.
Nie, to tak. <laughs> Nie, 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 nie.
<laughs> W sumie nie, bo to nie, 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 nie ma sensu tego robić.
Nie, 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 nie. Dobra, ziomek.
O, okej, okej.
<laughs> Dobra, go, jechanka.
O, powiem ci, ale to będę, będą piękne skoki. O, i wlot. A. <laughs> Nieważne.
O, walka wikingów.
Eee, walka wikingów, no.
O Jezu, czemu ja przegrałem? Co, co jest?
Ej, ej, wiesz co? Ja byłem pewien, tak na dwieście procent, że to wygrasz.
Ja byłem pewien, że ja wygram.
Tak, ja, ja to samo mówię. Okej, przegrałem tą bitwę.
Nie, dobra, to się nie liczyło, daj mi czekaj, ja chcę jakąś inną ten.
Dobra, dobra, dobra. To było dl- dla zabawy, okej?
To było dla zabawy, bo ty...
<laughs> Nie no. Um, ile masz godzin w tapsie?
Nie, to by było ten...
Mało masz, nie?
Ja, za mało, ja mam bardzo mało.
No, dokładnie, więc tutaj musimy być wyrozumiali.
O. Muszę się tłumaczyć, że jestem słaby.
Ej, o, ja wiem, co bym postawił.
Ja właśnie nie mam zielonego pojęcia, co, co, co jest dobre, bo oni raszują.
Ja bym postawił y, za dwa tysiące łuczników.
Ja przez chwilę też myślałem, ale to jest takie nie do końca, wiesz, tak, tak mi się wydaje. Dragon też nie, Monk też nie.
Pamiętaj, że moi wikingowie niektórzy mają tarcze. I mogą troszeczkę tych strzał jednak zablokować. O, kapitana dawaj.
Właśnie, że, że, żebym ja, żebym ja znał tych, nie?
Ej, po ile jest Reaper?
Ale no właśnie za drogi jest, wiesz, dwa i pół tysiąca.
O kurde, Reaper, no.
A ja wiem, że wiem, żebym wygrał nim, nie?
No, Reaper to jest...
Ojeny, ojeny, jeny, dobra. Y, ile to dwóch tysięcy?
Tak, do dwóch tysięcy. Do dwóch tysięcy dziesięciu. Powiedzmy dwa tysiące sto.
A, dobra, dzięki.
Tak, żebyś mógł sobie przekroczyć na spokojnie.
Ojeny, ja nie, to jest, to jest bardzo ten, no, to jest bardzo...
Tak? To, to nie jest takie proste, jak się wydaje.
Czy, to, to naprawdę jest ciężkie.
Ciężki wybór.
To jest takie totalnie...
Jest dużo bezużytecznych jednostek w tej grze, moim zdaniem, i Balloon Archer jest jedną z nich.
No wiem. <laughs> Dlatego spra- sprawdzałem cię.
A tak naprawdę, a tak naprawdę nie jest bezużyteczny, tylko...
Nie, w sensie jak się, nastak- jak się nastakuje go, to jest spoko, ale nie, w sensie to jest totalnie bez sensu, nie?
Tak, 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 tak. O, Minotaur.
Ten Minotaur, więc no, ale...
Czy ja wiem? Minotaur jest...
Yy, ale czemu nie?
Ja bym...
By, nie, to nie. To, to,
Protektor? Okej.
Kurde, no nie wiem, no właśnie, dobra, wiem.
I ja bym z... zagrał pod Minotaura właśnie. To jest, no...
Będzie, będzie jakiś samotny ziomek, o, pozwoliłeś mi to, dobra, go Hanka.
O, dwa tysiące sto. Tak, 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 tak.
To, to też nie, to też nie da rady, ja to wiem.
Okej. Uuu, dobra, jednego wikinga mi zestrzeliłeś, ale szarża.
Ale wjechał, nie?
<laughs>
Ale wiesz co, to, co się, jeśli wikingowie nie pójdą właśnie na muszkieterów, to, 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 to mieliby szansę, nie?
A, poszli. <laughs> Po, poszli, poszli, poszli.
Pa, co, co, o, pa, jak za te fraki bierze.
No. Ła, na, naprawdę sobie ładnie radzi, chociaż nie, moich jest więcej cały czas. Ale...
Ale on, on jest dosyć twardy, wiesz?
No właśnie, to tak mi się zdaje, że... Ty.
To, o, ach!
O, biedny Minotaur.
Który przeżył? Kto przeżył? No nie wiem, no przegrałem, no.
No, przegraj.
To ja wybiorę mapkę.
E, o, ostatnia, tak, wy, wybierz mapkę. Ostatnią.
No nie, nie, nie.
Wybierz tam, gdzie będzie po prostu... Tam, gdzie przegrasz, tak? pięć zero. <laughs> O nie, dobra, stop.
O, dobra, tutaj.
I damy tutaj trzy tysiące.
Go jechanka trzy tysiące.
E, czekaj, ja pierwszy stawiam? Czy...
Tak.
Nie, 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 ty.
To ja wybierałem mapę. Nie, ja wybierałem mapę.
A, okej.
A ty ostatnio dałeś mi gratisa, więc no, ja się pytałem, czemu ty stawiasz, a ty no, no wystawiam.
Ale czekaj, na poprzedni. Dobra, dobra, dobra.
No okej.
Aha, tak? Dobra, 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 niech będzie.
Tak, no, no, no.
No, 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 spoko. A możemy sekretnych? Tak?
E, nie.
Aha, dobra.
No ja ich nie znam, no to by było oszustwo. dwadzieścia lat bym się zastanawiał.
Albo wiem, tego dawno nie używałem, tak. Raz.
On, on bierze jakieś totalnie jakieś Wukongi z Lola, kozackie jednostki, ja nawet nie wiem, co to za gra jest, nie?
<laughs>
A on bierze.
Spokojnie. No, znaczy właśnie, to, to wiadomo, to jest tylko zabawa.
<laughs> To jest tylko zabawa, dlatego teraz wygram.
E, dwa tysiące dziewięćset osiemdziesiąt, dobra.
Uuu, co ty miałeś tam?
Proszę.
Mąka jakiegoś tego...
Nie, nie wiem co miałem. Nie, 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 nie wiem, nie wiem, nie wiem.
Eee, dobre.
Fa- szkoda, że nie ma czegoś takiego, że na przykład można mm, zakryć połowę ekranu. Tego mi brakuje.
Dobra, elo. <laughs>
Okej.
To wszystko na jedną kartę idzie.
Okej. Hmm.
Eee...
Znaczy niby tak, bo on jest bardzo... O! O! Możesz, możesz. No.
Dobra, go jechanka, ja myślę, że...
Eee, no wszystko naprawdę postawiłeś na jedną kartę. Kurde. Czekaj, czy ja mam coś, co mogę, może ciebie zabić? Mam strzały jakieś.
Ale nie, łucznicy nie, nie mają tyle damage'a.
No nie, bo i ty jeszcze będziesz leczony. O!
Halo, killerze to!
<laughs> Jeden healer leży.
No nie.
O kur... E... E... Ale Wukong. Czy tam...
Ej, bo to jest gra za pięć zwycięstw, nie? Ogólnie nie wiem, czy wiecie.
Ten, y...
O, patrz, wygrałem.
No ale...
<laughs>
Dobra, no. Czasami... Czasami masz szczęście. <laughs> Pozdro.
Bierzesz pro jednostkę i...
Dobra, to teraz tylko używamy sekretnych. Ok?
Ok, ok, dobra, go.
Tylko sekretnych.
Dobra, pięć tysięcy?
Dobra. pięć tysięcy jazda, pięć tysięcy.
Dobra, ja za pięć tysięcy.
pięć tysięcy.
E, czekaj, nie wiem, czy to jest dobry <laughs> pomysł. To, co ja zrobiłem. Okej. Okay. pięć tysięcy pięćdziesiąt.
pięć tysięcy pięćdziesiąt, dobra. Okej, ja wiem, co ty chcesz, ja wiem, co ty chcesz zrobić, nie? Co to jest?
To jest czarnobrody. Bomb cannon? Okej.
No nie wiem, patrzę, co tu jest ciekawego. Ty, fajnie to wygląda.
No, to są na, naprawdę... O, giganta lodowego na przykład to jest resp. Jest...
Nie, to jest, jest za ten... Yy, no, samuraj <laughs> kurde.
No, <laughs> no, jest duży.
Nie, nie, ja, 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 ja wiem, co ty tutaj planujesz, bo nie, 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 ja tutaj się nie dam. Ja potrzebuję... Yy, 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 yy.
No. O.
Oni do tyłu chyba szli.
Okej. Właśnie nie pamiętam, ale no to są takie niuanse, które... O kurde.
Dobra. Nie, nie, bo ja wiem, że ci odpychają, że, że ci...
A no właśnie, no.
Co Jester robi? Nie wiem, to nie jest bezużyteczny.
E, to on tak dźga i robi przewrót do tyłu.
A, robi salto.
No.
O.
No takie salto.
Dobra, ale ja sobie jeszcze chcę, nie wiem co ja chcę. Ile mam do tego, tak?
E, pięć tysięcy, pięć tysięcy, no.
Ojej, dobra, to, to zastosujemy sobie, że...
O.
Hmm.
No. Dobra, to idealnie.
Idealnie! Ten jeden!
Okej.
Dobra, myślę, że przegram to, ale no.
Ty postawiłeś prawie takie same... Jed... O kurde. <laughs> W dwie strony. O, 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 bomba.
O, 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 o!
O. Ej, to... Dobra, ta bomba... Z... Ty czemu ty tak strzelasz jak z karabinu?
A no bo oni mają kilka strzałów, wiesz?
Aha, okej.
O Jezu, ja mógłbym schować się w jaskini i mieć cię gdzieś.
Tak. No, mogły, mogłeś to zrobić.
Ojej, ojej, oj, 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 przegrałem.
Okej, no.
Oj, oj, oj.
Przegraj. pięć jeden było?
Oj, oj, oj. pięć jeden było.
pięć. No, także wiadomo.
Nie, nie, jest pięć pięć. Bo tamta była za pięć.
Ej. Aha, to, to fajnie, bo...
To jest pięć pięć.
Okej, czyli rob...
Nie, nie zaprzeczyłeś.
No nie, nie zaprzecz...
Nie zaprzeczyłeś, wtedy miałeś takie...
Dobra. <laughs> Okej, dobra, możemy zrobić taką...
A, okej.
Jest po, powiedzmy pięć pięć i to jest runda decydująca na mapie dynastii.
Po jednej jednostce.
Po, po jed... Nie, czekaj. Do trzystu.
trzysta pieniążków?
Tak, trzystu i je, jedna jednostka.
Dobra.
Do, nie, do pięciuset jedna jednostka.
O, dobra, dawaj. Dobra, ale na moście.
Okej. Okay. E, tu, czekaj.
Żeby z mostu szli, w sensie tam na górze.
Tu? A, czy czekaj.
Nie, nie, tam...
Którego mostu?
No na górze masz mostek i domek, nie? Żeby w domku walczyli.
Ehm, a, tu, dobra, dobra, dobra.
Albo w domku ich post... Jeśli to nie są dystansowe, to z mostu niech zaczynają.
Okej, z mostu niech zaczynają. Ja, ja, ja stawiam pierwszy. O Boże, pięćset. Mm, dobra.
O, ciężka decyzja.
Okej, nie, ja mam, ja mam już.
O, Walkiria, a jedna jednostka.
Tak, jedna jednostka do pięciuset. Okej.
Jezu, Walkiria miała rush tego dasha takiego, pamiętam.
No, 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 no.
Wiem, że coś takiego ma jedna jednostka i tylko pięćset. Po czym wziął tą <laughs> samą jednostkę.
No i w sumie, ej, w to, wtedy, wtedy to by był już rzut monetą.
Eee.
Harpun, ninja.
Tak.
O, ninja ma... No, może? Może?
Dobra, go!
Okej. Naruto to jest.
Naruto, to leci, le, leci.
<laughs> e, oj.
Pa, pa, jak, jak się wbija. O, a unik zrobił. E, ty nie rzucasz czymś? O, rzucasz. O, dobra, przegrałem.
Okej. No, dzięki. No. E, Hades dzisiaj niestety przegrał, także my się em, dogadamy już prywatnie odnośnie płatności za ten, e, za ten odcinek.
A, tak, no. E. Przyjmujesz PayPala?
Oczywiście, że przyjmuję PayPala.
O, idealnie.
Także jeżeli podobają wam się takie odcinki e, na multiplayerze z Tabsie, to, z Tabsa, to po prostu dajcie znać. E, kanał Hadesa jest w opisie. Mój też jest w opisie, chociaż nie jest, oglądacie to na moim kanale, ale możecie zostawić łapę w górę. I co, widzimy się w kolejnym odcinku w następnym tygodniu. Na razie, cześć, papa, hej!
Cześć.